Hej, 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 witam Was serdecznie. Chciałabym Wam pokazać w dzisiejszym tutorialu, jak w taki prosty bardzo sposób przygotować, no właśnie, takie okładki dla wyróżnionych Instastory w ten sposób, żeby dzięki nim uspójnić z jednej strony swój profil kolorystycznie, ale też tematycznie uporządkować, czyli po prostu przypisać określone kategorie do określonych Instastory. Więc u mnie to wygląda w ten sposób. I teraz jak je przygotowałam? Nie w Canvie, ale w takim prostym programie jak Gravit Designer. On jest dostępny online, wiele funkcji jest darmowych i po prostu wpisujemy adres designer kropka gravit kropka i o. Tutaj wybieramy New Design, nowy, nową pracę i wpisujemy wymiary naszej relacji, naszej Insta Stories, czyli tysiąc osiemdziesiąt pikseli na tysiąc dziewięćset dwadzieścia pikseli. W ten sposób tworzymy tło dla naszej grafiki i klikamy na Create. I teraz tak, mamy kanwę dla naszej grafiki i teraz musimy wybrać sobie tło, kolor tła. Więc kolor tła możemy zmieniać tutaj, czyli wybieramy właśnie w ten sposób, troszeczkę może metodą prób i błędów. Możemy również ten kolor dobrać ze zdjęcia. I tutaj takie narzędzie bardzo proste, Color Picker, Image Color Picker. Aha, tutaj mam takie zdjęcie nieszczególne, ale powiedzmy właśnie, gdybym chciała pobrać kolor z jakiegoś zdjęcia, który kolor, który po-, powszechnie wraca w moich zdjęciach, czyli do tego narzędzia pobieram swój image, upload image, wybierz plik. Powiedzmy, że wybiorę sobie na przykład, na przykład o takie zdjęcie, wysyłam je sobie tutaj do tego programu image color picker kropka com. O, już mam to zdjęcie i mogę je sobie przeklikać. Powiedzmy, że chciałabym na przykład ten kolor jako kolor tła grafiki, więc tutaj kopiuję sobie jego oznaczenia i po prostu wpiszę w programie właśnie w tym miejscu, chociaż ten kolor mi się też podoba, i w tym miejscu na przykład wpiszę sobie oznaczenie koloru pobranego ze zdjęcia i właśnie w ten sposób na przykład mogę ustalić kolor tła mojej grafiki. I teraz mogę sobie tutaj wybrać w opcji ikonki Icons, na przykład jeżeli chodzi o mój profil VADEMECUM BLOGERA, ja tutaj mam dużo Instastory poświęconych edycji zdjęć, edycji wideo, więc tutaj mamy kategorie tematyczne, więc odszukałam kategorię Photo and Video i teraz przeglądam, zobaczcie, sporo jest tutaj, na przykład do edycji wideo mogę wybrać sobie tą ikonkę. Więc ikonka wskakuje mi tutaj, teraz ją muszę rozciągnąć. Żeby rozciągnąć ją równomiernie, Klikam i przeciągam, trzymając wciśnięty klawisz Shift. Teraz ta ikonka jest w czarnym tle, w czarnym obramowaniu. Ja chciałabym, żeby ona miała białe obramowanie, więc tutaj właśnie ten kolor znowu zmieniam i wpisuję, wiem, że kolor biały to jest sześć razy F i proszę, moja ikonka z białym obramowaniem na takim tle. I teraz chciałabym sobie zapisać tą grafikę. Nic prostszego, file, export i teraz właśnie zapisuję ją jako zwyczajny obrazek, czyli z rozszerzeniem I P G. W ten sposób prześlę sobie na Instagrama, bo teraz ja robię to w bardzo prosty sposób, czyli przerzucam sobie to zdjęcie na maila, maila odbieram na telefonie i pobieram z maila z telefonu, zapisuję na rolce aparatu i w ten sposób to zdjęcie już mogę sobie udostępnić na Instagramie, ale jak to zrobić, pokazuję w kolejnym filmiku. Teraz, jeżeli chciałabym na przykład wykorzystać ikonki, których tutaj nie znajdę w programie Designer Gravit. Tutaj mamy spory przegląd ikonek. Zobaczcie, bardzo dużo kategorii. Tutaj znalazłam też te ikonki dla mojego profilu właśnie Beata Red, czyli profil dotyczący zdrowego stylu życia i tutaj takie same przygotowałam sobie ikonki, tylko że na zielonym tle. Dlaczego zielonym? Bo to jest profil poświęcony zdrowemu stylowi życia, więc tutaj tak automatycznie kojarzy mi się z nim kolor zielony. I tutaj znalazłam takie ikonki odnośnie smoothie, sałatki, desery, instamama, gotowanie, zdrowie. Znalazłam je wszystkie w programie Gravit, Designer Gravit kropka I O, ale jeżeli po prostu szukacie specyficznych ikonek, na przykład czegoś takiego szukam dla mojego profilu o Paryżu, to tutaj ikonki, jest wiele programów, w których znajdziemy darmowe grafiki, czy też płatne, które sobie możemy po prostu pobrać i przerzucić tutaj właśnie do programu Designer Gravit kropka I O. I takim programem jest Vecteezy, gdzie mamy dużo ikonek, co prawda właśnie w wersji płatnej możemy je pobierać, to jest bodajże dziewięć dolarów miesięcznie, możemy je pobierać do woli, natomiast z wyjątkiem chyba tych, które są oznaczone etykietą Pro, natomiast w wersji darmowej no, trzeba podać źródło tej grafiki i na przykład znalazłam tutaj taką grafikę z symbolami Paryża i w tym momencie albo mogę ją sobie w całości zapisać, ale lepiej ja sobie ją wyedytuję. Edit Vector, klikam na Edit Vector i powiedzmy, że chciałabym tą wieżę Eiffla wrzucić na na swoje okładki na Instastory. Więc powiedzmy, że wykasuję klawiszem Delete pozostałe grafiki i zajmę się tylko moją wieżą Eiffla. Teraz wykasuję sobie tą część grafik i tą moją grafikę sobie pobiorę, czyli download, i zapisuję ją w formacie, który może wyda Wam się dziwny, ale to jest S V G, czyli Scalable Vector Graphic, format do edycji grafika wektorowych. I zapisuję, i tutaj dobrze mieć, bo ja też miałam z tym pewien problem, dobrze mieć na komputerze program jakikolwiek do edycji grafik wektorowych, darmowy z grafik z rozszerzeniem S V G, to pozwala Wam jakby łatwiej manipulować tego typu grafikami, które zapisujecie sobie na komputer. No i mam tą grafikę zapisaną pod hasłem Untitled siedemnaście. Wchodzę tutaj z powrotem do Designer Gravit kropka I O, pobieram, tak jak kiedyś zapisywałam grafikę wpisując eksport, klikając na eksport, teraz importuję import place image, wchodzę do mojego pliku z uploadami, Op. Pobieram grafikę, ona mi się tutaj pojawia. Trzymając wciśnięty klawisz Shift rozciągam ją sobie i teraz w tym momencie ta grafika właśnie mogę ją sobie edytować, ponieważ ona była pobrana w, z rozszerzeniem S V G, czyli Scalable Vector Graphic, mogę ją sobie tutaj edytować w takim programie graficznym jak Designer Gravit kropka I O. Czyli ja sobie tutaj pozmieniam jej kolorystykę, bo przyjęłam sobie taki, takie założenie, że te moje grafiki będą miały kolor biały na tle. Więc powiedzmy tutaj wszystkie te elementy, wszystkie punkciki, ja mogę sobie tą grafikę rozciągać, ale no, czyli dopasowywać, ale ja powiedzmy, że tylko pozmieniam sobie kolory, więc open. Zmieniam sobie tutaj, znowu tutaj czarny kolor wymieniam na biały. Zostało mi jeszcze, jeszcze ta belka biała, czarna, teraz już, teraz już biała i jeszcze ta. Zmieniam sobie kolor i gotowe. W tym momencie zapisuję sobie file, eksport, zapisuję sobie moją grafikę. Teraz już nie z rozszerzeniem Scalable Vector Graphic, bo grafika jest gotowa, ja ją potrzebuję na Instagrama, więc zapiszę ją sobie w formacie I P G Image i ona mi się zapisuje. I teraz po prostu wszystko już w zasadzie jest gotowe. I teraz wystarczy, że ja sobie tą grafikę pobiorę na telefon, czyli przerzucam mailem na telefon, otwieram w mailu na telefonie, pobieram na rolkę aparatu i pobieram ją na Instagrama i zapisuję jako tło dla na przykład Insta Stories z kategorii Paryż czy Wieża Eiffla. I gotowe. I tutaj pokażę Wam na profilu o zdrowym stylu życia, to może wyglądać tak, ale generalnie zaletą takich ikonek z usystematyzowanymi okładkami jest to, że z jednej strony to wygląda spójnie, ta linia z wyróżnionymi stories wygląda spójnie, z drugiej strony to zmusza nas do sklasyfikowania swoich Instastory i jakby przemyślenia sobie całej koncepcji naszego profilu na Instagramie i to jest właśnie najważniejsza zaleta dokonania tej pracy. A ja pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.